Cześć widzowie, kolejny filmik z Biedry, idziemy na zabawki.
Może właśnie wtedy zaczynają się święta.
Dobra, po prostu się teleportnę.
Kiedy zauważamy innych, porzucamy swoje, odnajdujemy w sobie dawne.
Dobra, nie teleportnąłem się, to jeszcze raz. O, jestem. Dobra, zobaczymy. Nie będę
Sensu
nie będę za bardzo się odzywał, to wiecie, tak cicho.
Święta muszą być idealne. Wystarczy, że
Dyskretnie. Nic nie ma na razie na zabawkach. Dobra, patrzcie na to. Chciałem, chciałem zawsze takie coś dostać fajne. A szukam takiej jednej rzeczy. Wiecie, że no, to jest też sklep Grados. Nie mogę znaleźć nic. To już jest druga biedronka, gdzie szukam tego. No dosłownie nic nie ma. Nic nie mogę znaleźć. Nic nie mogę dosłownie znaleźć. Dobra. Sobie teleportuję się znowu do mamy. O, przepraszam. Dobra. Dobra, sobie nic nie mogę znaleźć. To chociaż pokażę wam to, co możecie zdobyć w Biedronkach. Te żelki. Patrzcie. Cztery te zapytam mamy, czy mogę je. Dobra, spytałem i się zgodziła. To fajnie w sumie, bym powiedział bardzo. Nic nie mogę znaleźć. Dobra. Te żelki Lego sobie przetestujemy. Czekajcie, czekajcie na nowy shorts na moim kanale. Tyle było z tego shorta. Bye.